Zauważyłaś kiedyś, że niektóre domy zawsze wyglądają idealnie, bez względu na to, kiedy je odwiedzasz? A jeśli powiem Ci, że istnieją proste sekrety, które pozwalają utrzymać dom w porządku bez wielogodzinnego sprzątania? Te metody pochodzą z kraju, gdzie minimalizm i funkcjonalność to sposób życia. Mieszkańcy tego regionu opracowali przez wieki techniki, które sprawiają, że dom pozostaje czysty i zorganizowany niemal bez wysiłku. Czy wiesz, dlaczego twój dom szybko wraca do chaosu po gruntownym porządkowaniu? Problem nie leży w braku czasu ani energii. Tkwi w systemie, albo raczej w jego braku. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, poznasz 10 sprawdzonych sposobów, które odmienią twoje codzienne życie. Dowiesz się, jak małe zmiany w myśleniu i organizacji przestrzeni mogą zaoszczędzić ci godzin tygodniowo. A jeśli nie zastosujesz tych zasad, twój dom nadal będzie wymagał ciągłego sprzątania, a ty będziesz marnować czas na szukanie rzeczy. Co więcej, nauczysz się, jak przekształcić swój dom w miejsce, które samo się utrzymuje w porządku. Brzmi jak marzenie? To możliwe. Wskazówka 1. Zasada jednej minuty. Pierwsza metoda może wydawać się zbyt prosta, żeby działała. Ale właśnie w tej prostocie tkwi jej siła. Chodzi o natychmiastowe załatwianie wszystkich czynności, które zajmują mniej niż minutę. Myjesz zęby? Od razu odłóż szczoteczkę na miejsce. Zdejmujesz kurtkę? Natychmiast powieś ją w szafie. Kończysz pić herbatę? Zaraz po wypiciu postaw kubek w zlewie. Dlaczego to działa tak skutecznie? Bo większość bałaganu w domu powstaje właśnie z małych rzeczy, które odkładamy na później. Gazeta na stole, brudny talerz na blacie, klucze rzucone na komodę. Każda taka drobnostka to zaledwie sekunda pracy, ale razem tworzą chaos. Jak wprowadzić tę zasadę w życie? Zacznij od obserwacji. Przez jeden dzień zwracaj uwagę na wszystko, co robisz i czy trwa to krócej niż minutę. Zdejmowanie butów, wycieranie blatu, odstawianie rzeczy na miejsce. Lista będzie długa. Następnego dnia spróbuj zastosować regułę. Jeśli coś trwa mniej niż minutę, rób to od razu. Efekt? Po tygodniu zauważysz, że twój dom jest znacznie bardziej uporządkowany, a ty nie spędzasz więcej czasu na sprzątaniu, wręcz przeciwnie. Oszczędzasz czas, który wcześniej poświęcałaś na wielkie porządki. Wskazówka 2. System trzech pudełek. Druga metoda to prawdziwa rewolucja w organizacji przestrzeni. Przygotuj 3 pudełka lub koszyki. Pierwsze oznacz jako zostaje, drugie jako idzie gdzie indziej, trzecie jako do wyrzucenia.
Każdego dnia, gdy sprzątasz dowolne pomieszczenie, używaj tego systemu. Dlaczego akurat trzy kategorie? Bo każda rzecz w domu należy do jednej z nich, albo ma swoje miejsce w tym pokoju i tam zostaje, albo powinna być przeniesiona gdzie indziej, albo w ogóle nie jest już potrzebna. Nie ma czwartej opcji. A właśnie tutaj popełniamy błąd, tworząc kategorię nie wiem, co z tym zrobić. Jak to działa w praktyce? Wchodzisz do salonu z trzema pojemnikami. Widzisz długopis na stoliku? Sprawdzasz, czy to jego miejsce. Jeśli nie, trafia do pudełka, idzie gdzie indziej. Znajdujesz starą reklamówkę? Od razu do kosza. Książka leży nie na swoim miejscu. Odkładasz ją na półkę albo wkładasz do odpowiedniego pudełka. Po przejściu przez pokój masz trzy uporządkowane grupy rzeczy. Teraz wystarczy je roznieść. Wszystko z pudełka idzie gdzie indziej. Trafia do właściwych miejsc, śmieci do kosza, a pokój zostaje czysty. Ta metoda sprawia, że nie musisz podejmować trudnych decyzji na bieżąco. System decyduje za ciebie. Wskazówka 3. Zasada 1 do środka, 1 na zewnątrz. Czy wiesz, dlaczego niektóre domy wydają się pęcznieć od rzeczy? Problem nie polega na braku miejsca, lecz na ciągłym gromadzeniu nowych przedmiotów bez pozbywania się starych. Trzecia metoda rozwiązuje ten problem u źródła. Reguła jest prosta. Za każdym razem, gdy coś nowego trafia do domu, coś starego musi go opuścić. Kupujesz nową bluzkę? Wybierz jedną starą i oddaj ją. Dostajesz nową książkę? Znajdź taką, którą już przeczytałaś i przekaż komuś innemu. Przyniosłaś nowy kubek? Jeden ze starych może trafić do podarowania. Ta zasada działa jak naturalny filtr. Zmusza cię do przemyślenia każdego zakupu. Czy naprawdę potrzebujesz tej nowej rzeczy? Czy jest na tyle wartościowa, żeby zrezygnować za nią z czegoś, co już masz? Często odpowiedź brzmi nie. I właśnie wtedy oszczędzasz pieniądze i miejsce. Jak wprowadzić tę metodę stopniowo? Zacznij od najmniej emocjonalnych kategorii. Kosmyki, ścierki kuchenne, długopisy to rzeczy, których nie żal oddać. Gdy przyzwyczaisz się do zasady, rozszerz ją na ubrania, książki czy przedmioty dekoracyjne. Pamiętaj, nie chodzi o pozbycie się wszystkiego, lecz o świadome utrzymywanie równowagi między tym, co wpływa i wypływa z domu. Wskazówka 4. Miejsce dla każdej rzeczy. Jeśli te wskazówki są dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, od którego miejsca w domu zaczniesz swoje zmiany.
Czwarta metoda brzmi znajomo, ale większość ludzi stosuje ją błędnie. Nie wystarczy, że każda rzecz ma swoje miejsce. Trzeba także, żeby to miejsce było logiczne, wygodne i łatwe do zapamiętania. W przeciwnym razie system się załamie. Jak stworzyć dobre miejsca dla rzeczy? Po pierwsze, umieszczaj przedmioty tam, gdzie ich używasz. Nożyczki powinny leżeć w pobliżu miejsca, gdzie najczęściej tniesz. Ścierki kuchenne niedaleko zlewu. Klucze przy drzwiach wyjściowych? Brzmi oczywiste? A jednak większość z nas trzyma rzeczy tam, gdzie akurat jest miejsce, nie tam, gdzie byłoby najwygodniej. Po drugie, każde miejsce musi być łatwo dostępne. Jeśli musisz przesuwać trzy inne rzeczy, żeby dotrzeć do tej, której szukasz, system nie będzie działał. Najczęściej używane przedmioty powinny być na wyciągnięcie ręki. Te rzadziej potrzebne mogą znajdować się wyżej lub głębiej. Po trzecie, oznacz miejsca. Nie musisz naklejać etykiet na wszystko, ale każdy w domu powinien wiedzieć, gdzie co należy. Ustal z rodziną stałe miejsca dla kluczy, dokumentów, ładowarek. Gdy wszyscy będą to respektować, dom sam będzie się utrzymywał w porządku. Wskazówka 5. Pięciominutowy reset. Piąta metoda to prawdziwy game changer dla zapracowanych osób. Wyznacz sobie 5 minut dziennie na reset domu. To nie jest sprzątanie w tradycyjnym rozumieniu. To szybkie przywrócenie porządku podstawowego. Co mieści się w 5-minutowym resecie? Przejście przez dom i odłożenie na miejsce wszystkiego, co znajduje się nie tam, gdzie powinno. Kubek z biurka trafia do kuchni. Gazety ze stołu na stolik przy kanapie. Buty z przedpokoju do szafy, ścierka z blatu kuchennego na swoje miejsce. Dlaczego akurat 5 minut? Bo to czas, który każdy może znaleźć w swoim harmonogramie. Może być to 5 minut po powrocie z pracy, przed kolacją lub tuż przed pójściem spać. Ważne, żeby stał się to rytuał, automatyczna czynność, którą wykonujesz bez zastanowienia. Sekret tkwi w regularności. Gdy robisz to codziennie, bałagan nie ma szansy się nawarstwiać. Dom zawsze wygląda schludnie, a ty nigdy nie musisz poświęcać całego weekendu na wielkie porządki. 5 minut dziennie to tylko 35 minut tygodniowo. A efekt jest taki, jakbyś sprzątała przez godziny. Jak zacząć? Ustaw alarm na telefonie na stałą porę. Gdy zadzwoni, zostaw wszystko i poświęć 5 minut na reset. Po 2 tygodniach stanie się to nawykiem, którego nie będziesz musiała sobie przypominać. Wskazówka 6. Metoda pionowego przechowywania szósta. Zasada kompletnie zmieni sposób, w jaki organizujesz szuflady i szafki. Zamiast układać rzeczy jedna na drugiej, ustaw je pionowo, jak książki na półce. To prosta zmiana, która daje niesamowite rezultaty. Dlaczego układ pionowy jest lepszy?
Po pierwsze, widzisz wszystko na pierwszy rzut oka. Nie musisz przekopywać się przez stos koszulek, żeby znaleźć tę, której szukasz. Po drugie, wyciągnięcie jednej rzeczy nie burzy układu pozostałych. Po trzecie, zmieści się więcej przedmiotów w tym samym miejscu. Jak zastosować tę metodę w praktyce? W szufladzie z ubraniami składaj je w niewielkie prostokąty i ustaw obok siebie. Każda koszulka, każde dziecięce ubranko powinno stać jak osobna książka. W szafce kuchennej talerze układaj jeden za drugim, nie jeden na drugim. Garnki i patelnie także mogą stać pionowo, jeśli użyjesz odpowiednich organizerów. Ta metoda sprawdza się także w przypadku ręczników, pościeli czy nawet dokumentów. Im więcej miejsc zorganizujesz pionowo, tym łatwiej będzie Ci utrzymać porządek. A szukanie konkretnych rzeczy przestanie być problemem, bo wszystko będzie na widoku. Pamiętaj, początkowo układanie w ten sposób może wydawać się nienaturalne. Ale po kilku tygodniach nie wyobrażasz sobie powrotu do starych metod. Wskazówka 7. Codzienne 15-minutowe skupienie. Siódma metoda polega na poświęceniu 15 minut dziennie jednemu konkretnemu obszarowi domu. Nie całemu domowi naraz, tylko jednemu miejscu. Dzisiaj szuflada w kuchni, jutro półka w łazience, pojutrze szafa w sypialni. Dlaczego ta metoda działa? Bo 15 minut to czas, w którym możesz naprawdę coś zrobić, ale nie jest tak długi, żeby cię zniechęcić. Większość osób odkłada porządkowanie, bo myśli w kategoriach trzeba posprzątać całą szafę. A przecież wystarczy zająć się jedną półką. Co można zrobić w 15 minut? Więcej niż myślisz. Można posortować całą szufladę, wyczyścić lustro i umywalkę, uporządkować jedną półkę w szafie, przejrzeć stos dokumentów i wyrzucić niepotrzebne. To kawałek roboty, który przynosi widoczny efekt. Jak organizować tę sesję? Przygotuj listę miejsc, które wymagają uwagi. Może być to 20 czy 30 punktów. Nie ma znaczenia. Ważne, żeby każdego dnia wybrać jeden z nich i poświęcić mu 15 minut pełnej koncentracji. Bez telefonu, bez telewizora, bez rozpraszaczy. Rezultat. Po miesiącu przejdziesz przez cały dom. A ponieważ równocześnie stosujesz pozostałe metody, miejsca, które już uporządkowałaś, pozostaną w dobrym stanie. To jak konserwacja domu. Mała, regularna praca zapobiega dużym problemom. Wskazówka 8. Zasada czystej powierzchni ósma. Reguła może wydawać się surowa, ale przynosi spektakularne efekty. Każda płaska powierzchnia w domu powinna być pusta przed końcem dnia. Blat kuchenny, stół, komoda, nocne stoliki – wszystko czyste. Dlaczego płaskie powierzchnie są tak ważne? Bo działają jak magnesy na bałagan. Wystarczy, że położysz jedną rzecz na czystym blacie i za godzinę leży tam już 5 innych. To psychologia przestrzeni. Gdy powierzchnia jest zastawiona, mózg odbiera to jako tutaj można zostawiać rzeczy.
Gdy jest pusta, automatycznie ją szanujesz. Jak wprowadzić tę zasadę? Zacznij od jednej powierzchni. Niech to będzie blat kuchenny. Każdego wieczoru, niezależnie od zmęczenia, poświęć 2 minuty na jego wyczyszczenie. Wszystkie przedmioty trafiają na swoje miejsca, a blat zostaje pusty. Gdy ten nawyk się utrwali, rozszerz zasadę na kolejne miejsca. Nie oznacza to, że nigdy nie możesz nic położyć na blacie. Oczywiście, że możesz. Chodzi o to, żeby na koniec dnia powierzchnie były wolne. To jak reset na nowy dzień. Rano wchodzisz do kuchni i widzisz czysty blat. Od razu czujesz się lepiej i bardziej zorganizowanie. Ta metoda ma jeszcze jeden bonus. Zmusza cię do podejmowania szybkich decyzji. Gdy widzisz rzecz na blacie, musisz zdecydować, gdzie jest jej miejsce. A to buduje nawyk organizacji. Wskazówka 9. System rotacji przedmiotów sezonowych. Dziewiąta. Metoda rozwiązuje problem, z którym boryka się większość z nas. Za dużo rzeczy na zbyt mało miejsca. Ale prawda jest taka, że nie wszystkich rzeczy potrzebujemy cały czas. Zimą nie używamy parasola plażowego, latem nie nosimy zimowych kurtek. System rotacji polega na przechowywaniu tylko tych przedmiotów, których aktualnie używasz. Pozostałe trafiają do magazynu, piwnicy, strychu, szafy w nieużywanym pokoju. Co 3 miesiące robisz wymianę. Letnie rzeczy chowasz, zimowe wyciągasz. Dotyczy to nie tylko ubrań. Sprzęt sportowy, dekoracje świąteczne, narzędzia ogrodowe, zabawki dziecięce. Wszystko, czego nie używasz przez pół roku lub dłużej, może być czasowo schowane. Dom od razu staje się przestronniejszy i łatwiejszy do utrzymania w czystości. Jak zorganizować rotację? Przygotuj wyraźnie opisane pudła lub torby, ubrania letnie, dekoracje świąteczne, sprzęt zimowy. Każde pudło powinno mieć listę zawartości przyklejoną na zewnątrz. Dzięki temu szybko znajdziesz to, czego szukasz. Ustaw sobie przypomnienia w telefonie na początki sezonów. Marzec to czas wyciągnięcia rzeczy wiosennych, czerwiec letnich, wrzesień jesiennych, grudzień zimowych. Nie musisz wszystkiego zmieniać jednego dnia. Możesz robić to stopniowo przez tydzień. Wskazówka 10. Wieczorna kontrola 5 minut. Dziesiąta i ostatnia metoda to podsumowanie dnia w kontekście porządku domowego. Każdego wieczoru przed pójściem spać poświęć 5 minut na przejście przez dom i sprawdzenie, czy wszystko jest na swoim miejscu. To nie jest sprzątanie, to kontrola. Sprawdzasz, czy zasady, które wprowadzałaś przez dzień, zostały przestrzegane, czy powierzchnie są czyste, czy rzeczy leżą na swoich miejscach, czy nic nie wymaga szybkiej interwencji jutro rano.
Ta wieczorna rutyna pełni kilka funkcji. Po pierwsze, pozwala Ci spokojnie zakończyć dzień. Nie musisz się martwić, że rano czeka Cię chaos. Po drugie, jest momentem refleksji nad tym, co działało, a co nie. Może zauważysz, że jedna z zasad wymaga dopracowania. Po trzecie, przygotowuje Cię mentalnie na następny dzień. Jak powinna wyglądać ta kontrola? Nie jako stresująca inspekcja, lecz jako spokojna przechadzka po domu. Obserwujesz, dostosowujesz, poprawiasz drobne rzeczy. Jeśli coś wymaga więcej niż minuty pracy, zostawiasz to na jutro i dodajesz do listy zadań. Pamiętaj, celem nie jest perfekcja. Celem jest systematyczność. Dom, który jest uporządkowany 80% czasu, to ogromny sukces. A te metody właśnie do tego prowadzą. Te 10 sekretów to nie tylko sposoby na utrzymanie porządku, to filozofia życia, która oszczędza Ci czasu, energii i stresu. Zasada jednej minuty eliminuje mały bałagan, zanim urośnie w duży problem. System trzech pudełek upraszcza podejmowanie decyzji. Reguła 1 do środka, 1 na zewnątrz zapobiega gromadzeniu zbędnych rzeczy. Miejsce dla każdej rzeczy tworzy logiczny system, który działa sam. Pięciominutowy reset codziennie to inwestycja, która zwraca się setkami zaoszczędzonych minut. Pionowe przechowywanie rewolucjonizuje organizację szuflad i szafek. Codzienne 15-minutowe skupienie zapewnia, że żaden obszar domu nie zostanie zaniedbany. Zasada czystej powierzchni zmienia energię całego domu. System rotacji przedmiotów sezonowych tworzy więcej miejsca bez kupowania większego mieszkania. A wieczorna kontrola zamyka dzień spokojem i przygotowuje na następny. Pamiętaj, nie musisz wprowadzać wszystkich metod naraz. Wybierz jedną, która najbardziej przemawia do ciebie i stosuj ją przez tydzień. Gdy stanie się nawykiem, dodaj kolejną. Po 3 miesiącach twój dom będzie miejscem, które samo się utrzymuje w porządku. Od czego zaczniesz dzisiaj? Która wskazówka była dla ciebie najbardziej przydatna? Chcesz więcej prostych i skutecznych pomysłów? Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Co tydzień pojawią się nowe treści. Razem sprawimy, że Twój dom i codzienność będą prostsze i przyjemniejsze. Dom to nie tylko miejsce, gdzie mieszkasz. To przestrzeń, która wpływa na Twoje samopoczucie każdego dnia.